Maj to miesiąc bibliotek dedykowany promocji czytelnictwa. Niestety w kraju, gdzie w ciągu ubiegłego roku 44% obywateli nie przeczytało żadnej książki, to zadanie niełatwe. Dlatego przed nowym dyrektorem Miejskiej Biblioteki Publicznej spore wyzwanie. Krzysztof Korda właśnie w maju rozpoczyna nowy rozdział w historii tczewskiej książnicy. Pytamy nowego dyrektora, jakie są jego plany na rozwój placówki i przyciągnięcie nowych czytelników.
No rzeczywiście jest taka statystyka, że ogólnie Polacy tyle książek nie przeczytali, ale z drugiej strony jest to statystyka, która pokazuje, że no, po wielu latach intensywnych działań bibliotek i instytucji kultury jest trochę lepiej z tą książką, trochę więcej osób czyta, a z drugiej strony jest też statystyka wojewódzka, którą też Biblioteka Narodowa ukazuje, pokazująca, jak wygląda z czytaniem w województwach, ale jeżeli chodzi o korzystanie z bibliotek. Nie tyle książki czytanie, co korzystanie z bibliotek i czytanie z jej zbiorów. No to wychodzi na to, że w naszym województwie średnio 16 osób na 100 korzysta z bibliotek, a w Tczewie jest to dużo lepsza statystyka, bo wychodzi na to, że w Tczewie ponad 24%, czyli znaczy 24 mieszkańców na 100 korzysta z biblioteki, czyli no, blisko 1/4 mieszkańców korzysta, przychodzi i korzysta z biblioteki w ciągu roku.
A co możemy zrobić, żeby jeszcze więcej osób przyszło do biblioteki, do wszystkich filii bibliotecznych na terenie Tczewa?
No oczywiście naszym największym kapitałem jest to, że mamy bibliotekę główną i wiele filii niemalże na każdym osiedlu, więc to jest ten kapitał, który należy wykorzystać i tak oczywiście zamierzam. Z jednej strony więc tak jak są zadania biblioteki, gromadzenie, czyli zakup książek, no rozwój cały czas tej książki po to, żeby no, jakby z duchem czasów też trafiać i książki cały czas nowe na półki trafiały. Gromadzenie, opracowywanie, udostępnianie zbiorów to jest najważniejsza z działalności biblioteki, ale poza tym w moich planach jest oczywiście wiele innych związanych z rozwojem biblioteki jako instytucji kultury, a więc także pomysły takie jak promocje książek, spotkania z autorami, różnorodna oferta edukacyjna dla dzieci, dla młodzieży, po to, żeby też wychowywać do czytania od najmłodszych lat i po to też, żeby no, nasi najmłodsi mieszkańcy później byli naszymi czytelnikami, ale jest także oferta skierowana i dla dorosłych, i dla emerytów. Na przykład obecnie prezentujemy wystawę Uniwersytetu Trzeciego Wieku, więc ta oferta będzie bardzo szeroka i skierowana do wszystkich.
W ubiegłym roku tczewską bibliotekę odwiedziło 14 tysięcy czytelników, którzy wypożyczyli około 320 tysięcy książek i czasopism. Ogółem książnica ma blisko 200 tysięcy woluminów. Nowy dyrektor tłumaczy, że za główne cele stawia sobie nie tylko rozwój czytelnictwa, zwiększenie dostępności księgozbiorów, ale też wzmocnienie roli biblioteki jako instytucji kultury. Finansowanie działalności MBP ma opierać się o miejski budżet, ale też o środki zewnętrzne. Pomysłem ma być też pozyskanie sponsorów w ramach projektu roboczo zwanego Książka dla biznesu, biznes dla książki. MBP ma również aktywnie pojawiać się w mediach, a także w serwisach społecznościowych, m.in. na Facebooku czy Twitterze.